Witam. Tym razem porozmawiamy sobie troszeczkę o amfoteryczności, a konkretnie jak udowodnić charakter amfoteryczny, a jak go nie udowadniać, bo czasami widuję dosyć ciekawe przypadki, że ktoś próbuje udowodnić, że coś jest amfoteryczne, więc pytanie, czy ma rację. Generalnie zacznę od tego, że amoniak rozpuszczony w wodzie ma odczyn zasadowy, tak? Znamy wszyscy prawdopodobnie tę reakcję tak zwanej dysocjacji amoniaku. Ona jest oczywiście odwracalna, w typowym stężeniu ta równowaga jest przesunięta w lewo, czyli de facto mamy prawie wszystkie cząsteczki w postaci amoniaku zachowane, a niewielka część przechodzi właśnie w te jony. Generalnie to, że powstają jony OH- właśnie świadczy o tym, znaczy te powstające jony OH- dają właśnie odczyn zasadowy. Ze względu na obecność tych jonów OH- wodą amoniakalną można wytrącać wodorotlenki trudno rozpuszczalne. No zresztą sprawdźmy. Najpierw sobie dodam troszeczkę, może pipetą, żeby nie przedobrzyć. Troszkę wody amoniakalnej do roztworu. Tu mam akurat sól niklu, siarczan niklu. Ten wodorotlenek się wytrąca dosyć powoli. Tu mam już tak dla porównania wytrącony troszeczkę wcześniej, żeby było widać, że opadł, tak? I teraz zróbmy to samo z cynkiem. No tak jak się spodziewaliśmy, tak? Wytrąca się biały osad wodorotlenku cynku. Zróbmy to samo z solą glinu. Tutaj także, tak jak się spodziewaliśmy, nam się to roztworzyło. Przepraszam, strącił się nam biały osad wodorotlenku glinu. Ale teraz zwróćmy uwagę na to, może ja sobie wymienię te probówki miejscami, najwyżej do tej probówki jeszcze za chwilę wrócimy. Co się stanie, jeżeli ja dodam do tej probówki trochę roztworu amoniaku w nadmiarze? Proszę zwrócić uwagę, że osad nam się roztwarza. Jeszcze się może cały nie roztworzył, ale to też rzeczywiście chwilę potrwa. Osad nam się roztwarza i daje właśnie taki charakterystyczny szafirowy kompleks. To nadmiar, prawda, czynnika strącającego. No to zobaczmy, co w przypadku wodorotlenku cynku. O, pięknie widać, że się roztwarza. Jeszcze chwilę wetrząsnę tym, żeby nie było. O, widzimy, że się prawie cały już roztworzył. Może jeszcze troszeczkę dodam. Tak, trochę tam na dnie farfocli zostało, ale to w tej chwili nie ma znaczenia. A teraz zobaczmy, co z wodorotlenkiem glinu. Dodajmy.
Wytrząśnijmy. O, i widzimy, że osad pozostał. Że osad pozostał. Roztrzepałem go tylko po probówce i pozostał. A zatem, gdybyśmy mieli wyciągnąć wnioski, jaki charakter chemiczny ma każdy z tych wytrąconych wodorotlenków, to byśmy odpowiedzieli, że wodorotlenek niklu jest amfoteryczny, wodorotlenek cynku jest amfoteryczny, a wodorotlenek glinu jest zasadowy, bo się nie roztwarza w nadmiarze zasady. No trochę się to kłóci z tym, co wiemy na przykład o wodorotlenku glinu. Zwróćmy też uwagę, że w maju 2018 roku mieliśmy też na maturze zadanie, w którym było zdanie, że wodorotlenek niklu nie rozpuszcza się w nadmiarze zasady. O, charakter chemiczny, który tu należało wpisać, tutaj w tę rubrykę, był zasadowy. Akurat nie wpisałem, ale tu należało wpisać, że zasadowy. No to pytanie, dlaczego tak jest? No to zobaczmy jeszcze raz na planszę, którą przygotowałem. Wodorotlenek, woda amoniakalna, czyli wodny roztwór amoniaku, służy do strącania rzeczywiście wodorotlenków. Ta reakcja jest słabo przesunięta w prawo, bardziej w lewo niż w prawo, ale to stężenie jonów OH- jest wystarczające, żeby strącić trudno rozpuszczalne wodorotlenki, bo one się bardzo łatwo wytrącają. No to sobie zapisałem takie reakcje. Jedna cząsteczka amoniaku jest w stanie wygenerować jeden jon OH-, tak? I strącanie tego wodorotlenku usuwa te jony OH- i tym samym przesuwa równowagę w kierunku tworzenia jonu NH4. I sumarycznie możemy zapisać, że jest to taka reakcja nieodwracalna zachodząca w ten sposób, bo strąca nam się po prostu trudno rozpuszczalny wodorotlenek. No dobrze, strącił nam się ten wodorotlenek i pytanie, co dalej? Jeżeli dodam nadmiaru wody amoniakalnej, to rola tego amoniaku się zmienia. Wtedy cząsteczki amoniaku stają się ligandem i powstają kompleksy z anionem, kationem, przepraszam, niklu, z kationem cynku, tak? Powstają dobrze rozpuszczalne kompleksy. Reakcji tej nie ulega, bo kompleksów z amoniakiem nie tworzy kation glinu. Stąd wodorotlenek glinu nie roztwarza się w nadmiarze zasady. Przepraszam, w nadmiarze wody amoniakalnej, czyli czynnika strącającego. Bo nie udowadnia się tak amfoteryczności. Żeby udowodnić amfoteryczność, trzeba zastosować mocną zasadę, czyli wodorotlenek. Wodorotlenek. No to zobaczmy. Będziemy go tutaj dolewać. Proszę, jak się teraz szybko strąca. Dodałem go już dosyć dużo i nie powinniśmy specjalnie roztwarzania osadu zaobserwować. Nie obserwujemy. Czyli charakter zasadowy. Dodajmy do cynku.
O, strącił się. Dodamy nadmiaru i powinien nam się roztworzyć. O, chyba wziąłem trochę za małą probówkę. W każdym razie on się nam pięknie powinien roztworzyć. No dobra, do tego przypadku jeszcze za moment wrócimy. Najwyżej troszeczkę odlejemy i wlejemy jeszcze raz. I teraz glin. Proszę, proszę, już nawet widać podczas dolewania, że się roztwarza w nadmiarze. To, co tam na dole pływa, to są nierozpuszczone kryształki siarczanu glinowo-potasowego, bo z niego przygotowałem ten roztwór. A teraz z tego może odlejemy troszeczkę i żeby nie było, pokażemy to jeszcze raz. Jeszcze raz, żeby nie było. Roztwór silnej zasady. I spróbujemy to jeszcze raz. O! No, teraz już widać, że się ruszył. Ruszył, ale jeszcze troszeczkę dodamy, żeby było widać, że się roztwarza. Nawet już widać. O, pięknie. Widać zdecydowanie, że go ubywa. Że go ubywa. Może się jeszcze cały nie roztworzył, ale generalnie teraz jest to zgodne z tym, czego oczekujemy. Wodorotlenek niklu zasadowy, wodorotlenek cynku amfoteryczny, wodorotlenek glinu też amfoteryczny. Do udowadniania amfoteryczności stosuje się właśnie wodorotlenki, o nie ta plansza, wodorotlenki, a nie wodę amoniakalną. Bo w momencie, gdy wytrąci się cały wodorotlenek, to nie ma już co przesuwać równowagi powstawania tych jonów NH4, bo po prostu zostały już te jony związane w osad. Nie ma już co dalej przesuwać, jeżeli się wyczerpie ten kation, przesuwać równowagi tworzenia tego jonu OH- i NH4. Wtedy już po prostu zaczyna dominować w układzie NH3 i staje on się ligandem, a nie jon OH-. A zatem, żeby udowodnić amfoteryczność, stosujemy właśnie roztwory wodorotlenków litowców, a nie wodę amoniakalną. Ok, to dziękuję za uwagę, pozdrawiam DM.